Rafał, łap, nowy unboxing.
Oła, oła, oła. Dobra, otwieramy to. Ciekawe, co w środku jest. O, mamy karteczkę. Hej PaletteCAD, mam dla was małą niespodziankę, nie bójcie się, nic nie wybuchnie. O kurde. Pozdrawiam Kamila, nie wiem, czy to dobrze <laughs> powiem, z desingsy.pl. Ciekawe, ile tam kasy dali. Nie wszystko jest tym, czym się wydaje. Spotkaj dziurkę, a nagroda sama wyjdzie na światło. Ciekawe, co to jest? To jest chyba, nie wiem, jakiś osób inteligentnych, nie? No <laughs> o co w tym chodzi? Z której strony to jest? Coś tam lata. Gdzie to? A, aha, mamy klucz. Dobra, dwa klucze mamy. To może trzeba coś gdzieś do słońca. Dobra, w nodłę. Może dwa naraz trzeba. Aha, mam. Cukierki są w środku. Dziękujemy firmie desingsy.pl za taką niespodziankę oraz osłodzenie nam dzisiejszego dnia.